Nadzwyczajna sesja Rady Powiatu Wyszkowskiego zwołana została wskutek ogłoszonego przez Związek Zawodowy Pielęgniarek Anestezjologicznych strajku generalnego oraz w jego konsekwencji dyscyplinarnego zwolnienia zarządu związku z pracy w wyszkowskim szpitalu. Zainteresowanie obradami było tak duże, że strażacy do sali konferencyjnej przynosili krzesła nawet z własnych biur. Na sesji oprócz radnych pojawili się także parlamentarzyści oraz dziesiątki pielęgniarek. Były także wszystkie ogólnopolskie stacje telewizyjne. Takiego najazdu mediów Wyszków jeszcze chyba w swej historii nie widział. Przedstawiamy Państwu 12-minutową pigułkę, skrót kilkugodzinnej dyskusji. W następnych naszych materiałach przedstawimy pełen obraz dyskusji podczas nadzwyczajnej sesji Rady Powiatu Wyszkowskiego.
By na strajku nie ucierpieli pacjenci.
Tematem dzisiejszej sesji jest zapoznanie się z informacją na temat aktualnej sytuacji w Samodzielnym Publicznym Zespole Zakładów Opieki Zdrowotnej w Wyszkowie.
Są do nas pewne informacje, docierają przez prasę, przez różne plotki. Myślę, że to jest dobra okazja, żeby strony przedstawiły Wysokiej Radzie stanowiska w tej kwestii.
Zgodnie z ustawą o rozwiązywaniu sporów zbiorowych strajk można zorganizować po wyczerpaniu wszystkich etapów, jakie przewidziane są w tym akcie prawnym. Mianowicie musi być zakończony drugi etap, czyli etap mediacji, z udziałem mediatora i podpisaniem protokołu rozbieżności. Taka sytuacja w naszym przypadku nie miała miejsca. Z danych z naszego monitoringu wynika, że osób strajkujących jest 92 na 199 zatrudnionych pielęgniarek, na 226 pielęgniarek położnych. Stoję na czele zakładu, szpitala, który powinien zapewnić opiekę medyczną co najmniej mieszkańcom powiatu wyszkowskiego. Nie chcę postrzegać tego szpitala w kategoriach działań politycznych. Chcę postrzegać ten szpital i zarządzać tą jednostką tak, żeby każdy pacjent, każdy człowiek, który będzie potrzebował pomocy, mógł tą pomoc w naszym szpitalu znaleźć. Dotychczas tak było i mam nadzieję, pozostaję w takim przekonaniu, że uda nam się ten konflikt rozwiązać. Dziękuję bardzo.
Stanowisko radnych klubu PO Razem dla Ziemi Wyszkowskiej oraz klubu radnych Wspólnota Samorządowa. Chcieliśmy wnieść prośbę do zarządu i do pani dyrektor. Żądamy przywrócenia pielęgniarek, które zostały zwolnione do pracy.
Apelowałem o to, żeby doprowadzić do dialogu i żeby nie doszło do takiej sytuacji, jaka wydarzyła się 15 czerwca.
Myślę, że doskonale tutaj zarząd znał tą całą sytuację i co się stało. Przez okres praktycznie 3 tygodni doprowadzono do takiej sytuacji, że dzisiaj w zasadzie bezpieczeństwo pacjentów jest zagrożone.
Chciałam powiedzieć, że zarzewiem naszego konfliktu był wprowadzony regulamin wynagradzania. Był on nieskutecznie uzgodniony i od tego momentu zaczęło się nasze problemy. Powiem tak, błędnie jest interpretowane, że ta sprawa jest w sądzie. Otóż, proszę Państwa, związek wystąpił z postulatem, żeby ten regulamin wynagradzania dalej opracowywać, bo on był nieskutecznie wprowadzony. Natomiast w Sądzie Najwyższym, Sąd Najwyższy przyjął naszą kasację, ale w Sądzie Najwyższym pozostają pracownicy, czyli są to na podstawie indywidualnych roszczeń, nie sam związek. Związek wystąpił w imieniu nie tylko pielęgniarek, tylko w imieniu wszystkich pracowników, bo ten regulamin wprowadzony nieskutecznie zaskutkował nie tylko zmianami dla nas, ale również dla innych grup zawodowych, typu ratownicy, laborantki, położne, ratownicy, więc ten regulamin w naszym mniemaniu powinien być dalej opracowywany. Od początku zarzewia tego konfliktu, czyli od zgłoszenia postulatów, gromadziliśmy dokumenty. Rokowania przy jednym sporze trwały blisko 2 lata, następnie rokowania z drugiego sporu trwają od września zeszłego roku, trwały. I proszę Państwa, spór zbiorowy jak się rozpoczyna, każda strona musi przestrzegać jego przepisów. Również zobowiązany był do tego związek. I jak wystąpiliśmy do pani dyrektor z tymi postulatami i wyznaczyliśmy termin 30 września, to ta granica jest nieprzekraczalna. Co to oznacza? Czy to oznacza, że pani dyrektor ma nam wszystko wypłacić, co postulowaliśmy? Nie. Ona ma do tego czasu podjąć z nami rozmowę. Czyli jeśli do 30 nie była w stanie spełnić tych naszych postulatów, należało na nasze ręce złożyć pismo, że kochane panie, ja na dziś nie mam pieniędzy, wyznaczam termin 30 grudnia, spotkajmy się i będziemy na ten temat rozmawiać. Tak się nie stało. Jesteśmy zmęczone, zdeterminowane i może należy, żeby odbył się ten strajk, żeby wreszcie całego społeczeństwa oczy zwróciły się na ten strajk właśnie tu i teraz, żebyśmy wreszcie mogli swoje racje przedstawić. I tak się, proszę Państwa, stało.
Prosiliśmy o odstąpienie od strajku, o podjęcie dalszych rozmów i w środę 10 ostateczne stanowisko pań reprezentujących osoby strajkujące było jednoznaczne, że Nie rozmawiają, idą do strajku. Czy to nie jest tak, że nie próbowaliśmy działań, żeby do tego strajku nie doprowadzić?
Proszę Państwa, ten regulamin wynagradzania, pani dyrektor zawsze operuje słowami, że został wprowadzony zgodnie z prawem. Cóż to znaczy zgodnie z prawem? Według, myślę, pani dyrektor, tak przypuszczam, że takie jest myślenie, że jeśli przeszedł przez konsultacje związkowe i pani dyrektor na podstawie rozbieżnych stanowisk związkowych mogła go wprowadzić zarządzeniem, to on już istnieje. Owszem, on zaskutkował tym, że obniżono nam wynagrodzenia, natomiast w naszym mniemaniu on nie został skutecznie uzgodniony, a nie, że niezgodnie z prawem, nieskutecznie.
Szczerze powiem, szczerze przyznam, że jeszcze nie spotkałem się z tak trudnymi warunkami. No, należało się spodziewać, że będzie tak dużo osób tutaj na sali i media i nie ma możliwości skorzystania z jednego głośnika i mikrofonu. To jest troszeczkę dziwne. Ten spór trwa już szereg miesięcy. Szereg miesięcy. Wielokrotnie dłużej panie pielęgniarki zachowały termin rozwiązania sporu przez dyskusję, przez dialog. I teraz, proszę państwa, sytuacja ze strajkiem z legalnością jest taka, że pani przewodnicząca składa pismo, które tutaj ma u siebie w teczce, gdzie jest napisane, że wpłynęło to pismo. Nieprawdą, że nie wpłynęło, bo wpłynęło, jest pieczątka, że wpłynęło. I po otrzymaniu tego pisma pani dyrektor udaje się na urlop. Być może planowany, ja nie przeczę, ale udaje się pani wówczas na urlop. Zostaje pani wicedyrektor i proszę państwa, zanim rozpoczął się strajk, co jest niezwykle istotne dla tej sytuacji, absolutnie kuriozalne i skandaliczne, zanim rozpoczął się strajk, cały zarząd Związku Zawodowego w państwa szpitalu dostaje wypowiedzenie w trybie artykułu 52. Po raz drugi powiem, nigdy się z czymś takim nie spotkałem. Jestem 8 lat posłem, byłem wiele lat wicemarszałkiem województwa mazowieckiego, ale z czymś takim nie spotkałem się, żeby wręczyć 52 niejako prewencyjnie. Jak byłem z panem Henrykiem Kowalczykiem, z panem Sobczakiem i z panem Żukowskim i z panią chyba Rębałą, z radnymi u państwa. I co żeśmy zrobili? Poprosiliśmy, że my poprosimy panie pielęgniarki o to, żeby zawiesiły strajk, żeby nie rozpoczynały strajku, a państwa poprosimy o wycofanie tych zwolnień z artykułu 52 i powrót do negocjacji. I też się skończyło niczym. To o co tutaj chodzi? Żeby zamęczyć po prostu przez miesiąc po miesiącu, miesiąc po miesiącu, negocjacjami zamęczyć Proszę Państwa, już ostatnie słowo ze swojej strony. Proszę Państwa, być może Państwo będziecie mi to udowadniać, że nie mam prawa być mediatorem, ani pan poseł Kowalczyk nie ma, ani pan senator Robert Mamontow być mediatorem, ale proszę Państwa, Państwo macie wszystkie instrumenty do rozwiązania tej sprawy. Pani jest radną wojewódzką. Pan jest starostą z tej samej opcji, co jest w województwie mazowieckim. Jest rząd. Macie Państwo instrumenty. Nie róbcie w ten sposób, że latami próbujecie udowodnić, że nie cofniecie się ani o jeden krok.
Do powrotu do rozmów potrzeba wycofania zwolnień w trybie artykułu 52. No nie można stosować zastraszania uprzedzającego, jak to zostało zrobione ze związkami. Na dodatek teraz się mówi, że nie ma z kim rozmawiać, bo cały zarząd związku to właściwie już nie pracuje, więc nie mamy partnerów do rozmowy. No, można by takim sposobem wyrzucić wszystkich partnerów do rozmowy, zwalniając ich z pracy.
Najwyższa pora zreflektować się. Zreflektować. Byłem u pana starosty tydzień temu. Tydzień temu. Rozmawialiśmy, panie starosto, róbmy wszystko, żeby nie było akcji strajkowej. Róbmy, bo zdrowie pacjenta w szpitalu jest najważniejsze. Pani dyrektor, powiem pani tak, powinna pani skorzystać z usług innego radcy prawnego. Takie jest moje zdanie starego związkowca i starego i również radnego, wieloletniego radnego. A na koniec, pani dyrektor, chciałem zwrócić się do pani, żeby pani wobec tego gremium powiedziała, czy jest wola dyrekcji tu na tej sali przywrócenia zwolnionych pielęgniarek w trybie artykułu 52 i podjęcie negocjacji. Chcemy to dzisiaj usłyszeć.
Jeżeli dyrekcja szpitala niezgodnie z prawem podejmuje decyzję, będzie to udowodnione, podmiot tworzący może rozwiązać stosunek pracy z dyrekcją albo przywrócić, powiedzmy, te wszystkie sprawy, które zostały podjęte niezgodnie z prawem. Ale żeby to stwierdzić, że zostało niezgodnie z prawem, to nie wystarczą opinie prawne. Ja rozumiem, że pan poseł Czartoryski praktycznie zastąpił dzisiaj sąd pracy, ale to nie jest sąd pracy, to jest opinia pana posła Czartoryskiego. I dzisiaj myślę, że powinniśmy wszystkie sprawy sporne pod względem prawnym skierować do sądu pracy, do sądu, żeby te sprawy rozstrzygnąć. Jeżeli będą podjęte niezgodnie z prawem,